Rozstanie z partnerką. Coś, czego się panicznie boimy jako mężczyźni. Nie wiemy, jak się do tego przygotować, jak to przeżyć, co zrobić po rozstaniu. I to jest dzisiejszy temat. Dzisiaj sobie porozmawiamy z Filipem. Cześć, Filip.
Cześć Marcinie, cześć Wam wszystkim. Poprowadzę może i od razu zacznę, <laughs> bo faktycznie w poprzednich odcinkach mówiliśmy o tym, jak zbudować dobrą relację, jak wrócić, ewentualnie naprawiać relację, która od dłuższego czasu była zaniedbana i czasem próba naprawienia stawia nas w tej sytuacji, że rozstanie jest jedynym wyjściem. Teraz to rozstanie może okazać się być powrotem do dokładnie takiego samego związku z nową osobą albo zbudowania czegoś na nowo, czegoś lepszego.
Cały w ogóle pomysł rozstania jest takim następnym dość kontrintuicyjnym tematem. Dlatego, że większość mężczyzn robi wszystko, żeby nie doprowadzać do tego rozstania, do konfliktu, do odrzucenia. I efektem tego jest życie pełne frustracji i niespełnienia. Natomiast ten element rozstań jest czymś bardzo cennym i istotnym. I ja kiedyś byłem przerażony rozstaniami, nie miałem odwagi się rozstawać, robiłem to w fatalny sposób poprzez bycie tak w sumie niemiłym i nieużytecznym, żeby partnerka mnie porzuciła, tylko dlatego, bo tak bardzo bałem się tej rozmowy, żeby usiąść i szczerze sobie porozmawiać. I muszę przyznać, że wielu z moich klientów wchodzi w pasywny sposób wchodzą w relacje, czyli poznają jakąś dziewczynę w klubie i to ta dziewczyna dba o to, żeby były następne randki, żeby się spotkali, żeby ze sobą zamieszkali. I w sumie to ta kobieta generuje tą całą sytuację, to nie oni zdobyli tą partnerkę i potem ci mężczyźni nie mają w ogóle siły i odwagi i umiejętności, żeby wyjść z tej relacji i często tkwią w niej lata dłużej niż by chcieli, bo mówią, no ja jakoś nie potrafię, jakoś się boję z nią porozmawiać, a ja nie chcę jej skrzywdzić, a nie chcę skrzywdzić jej rodziny. A prawda jest taka, że to są tylko wymówki, bo oni w sumie nie chcą się spotkać ze swoim lękiem, który im towarzyszy temu rozstaniu. Nie? Więc jeżeli zrobiliśmy już to wszystko, o czym mówiliśmy też w poprzednim odcinku, jak uratować relację, która się rozpada i dochodzi do tego, że jednak się rozstajemy, ta partnerka często się wyprowadza, <laughs> ma nowego faceta, to wiem, że wielu mężczyzn popada naprawdę w trudny okres. No bo z ich perspektywy oni nie zrobili nic złego. Starali się, ciężko pracowali, próbowali ją uszczęśliwić, robili, używali tej niedziałającej i nieskutecznej metody na relację, która przyniosła oczywistą katastrofę.
Ale z ich perspektywy oni mieli dobre intencje. Bardzo często, bo oczywiście są faceci tacy, wiesz, zimni, sukinsyni, którzy wykorzystują kobiety i ewidentnie to była ich wina, ale wielu mężczyzn, z którymi ja pracuję, wcale tak nie jest. Nie? To są naprawdę dobre <laughs> chłopaki, tylko w sumie nie wiedzą, co nie działało i co zrobili nie tak. I często ci mężczyźni popadają w naprawdę trudny stan. Nie? Wchodzą w rolę ofiary, są przerażeni, siedzą w domu, piją, nie wychodzą z domu, grają w szachy, po pijaku piszą 100 SMS-ów do tej byłej partnerki, żeby im wybaczyła, że on się zmieni, żeby wróciła. Robią w sumie to samo, co robili wcześniej, co nie działało. I oczywiście się z tego śmiejemy, ale w momencie, kiedy przechodzę przez to z moimi klientami, to to jest bardzo trudne miejsce i bardzo smutne miejsce dla tych mężczyzn. Oni bardzo cierpią. Więc tutaj pierwsza rzecz, którą możemy się zająć, to jest jak po prostu przeżyć takie rozstanie.
Może zanim, to ja nie śmiałem się z całej tej sytuacji, tylko z tych szachów. Ja mówię, co jest nie tak z szachami? <laughs> Bo powiedzieli, że grają w szachy, rozumiem, gry na komputerze albo PlayStation, ale szachy?
No, wyobraź sobie, że to się powtarza, że są mężczyźni, zwłaszcza z IT, którzy po prostu lubią to i to jest ich jedyna rozrywka.
Odskocznia.
Poza tym no, robią to z innymi ludźmi online, mogą sobie pogadać z nimi, mają jakiś substytut jakiejś relacji.
Okej.
Nie?
Czaję. Czyli gry komputerowe ogólnie, tylko że w tym wypadku szachy. Jasne. Faktycznie jest to sytuacja, w której można się znaleźć, bo mamy takie poczucie, że my nie mamy wyboru, nikt inny nas nie zaakceptuje, chcemy wrócić do tej, z którą byliśmy, bo to znamy, bo to jest przewidywalne. Trochę jak kiedyś nagrywaliśmy odcinek, gdzie mówili, że ludzie są w więzieniu, ale już się tak urządzili w tym więzieniu, że wcale go opuszczać nie chcą, a jak są, no zresztą często tak jest, że jak ktoś był w więzieniu, wychodzi na wolność, to za chwilę wraca do więzienia, bo to jest jedyne, co zna.
Pojawia się bardzo dużo takiego lęku i przywiązania, że ja już nikogo takiego nie znajdę, że moje życie się skończyło. Poza tym, no cóż, dość logiczny jest lęk, że w sumie jak wejdę w następną relację, to będzie to samo.
Mhm.
No bo jeżeli ja nawet nie wiem, dlaczego ona się rozpadła, nie wiem, jakie popełniłem błędy, nie rozumiem tych wszystkich mechanizmów, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że przyszły związek urządzę w ten <laughs> sam sposób. I to jest jeszcze bardziej demotywujące i przerażające, taka wizja, nie? Więc wielu mężczyzn jest w takim miejscu i zazwyczaj jest tak, że właśnie trafiają na moją książkę czy na jakiś podcast i nagle słyszą, że w sumie oni mogą to zmienić, że przeczytają książkę i dzwonią do mnie i mówią, wiesz co, to ja już rozumiem, dlaczego ona odeszła.
Mhm.
Ja już rozumiem, jakie ja popełniłem błędy. Okej, dojrzałem do tego, żeby się za to wziąć, żeby to wszystko przekształcić. No i wtedy pojawia się jakby otwartość i chęć do działania. Nie? To jest Trudny moment, ale też niesamowicie cenny tak z perspektywy życia.
No tak, bo albo ktoś się ocknie na czas i jeszcze ma tą wygodę, że może się tym zająć, albo czasem sytuacja przymusza nas do tego, że już nie możemy, a musimy. I to czasem dla niektórych jest wybawieniem, nie?
Jest. Też się zdarzają takie sytuacje. Miałem na przykład takiego klienta, który żyli sobie w domu obok siebie przez 4 lata, znaczy małżeństwo trwało 20 lat, ale od 4 lat już mieli osobne sypialnie, nic ich ze sobą nie łączyło. I ten mężczyzna żył w takim zawieszeniu i dopiero jak zaczęliśmy razem pracować, i ja go tak zacząłem trochę popychać, że słuchaj, no ale no to o co chodzi w tym, że wy tak żyjecie obok siebie, niby jesteś w związku, a nie jesteś, nie masz tego dość? No w sumie mam. Ja mówię, no to porozmawiaj ze swoją żoną, że chciałbyś to zmienić, że ty chcesz to odbudować, że chcesz po prostu, żeby wrócił seks, żeby to wasze współżycie wróciło, żeby po prostu jesteś gotów, już dojrzałeś do tego. No i się okazało, że jego partnerka mu powiedziała, że ona nie jest tym w żaden sposób zainteresowana, nie? Więc ja mówię, no to żeby to sprawdzić, czy naprawdę tak jest, powiedz jej, że skoro ona nie chce mieć z tobą nic wspólnego, to czy ty możesz mieć kochankę i możesz się spotykać z inną kobietą, skoro ona w ogóle nie jest zainteresowana uprawianiem seksu z tobą i współżyciem. I co ciekawe, ta żona powiedziała, że tak, że ona nie ma nic przeciwko temu, że on sobie może znaleźć partnerkę, tylko niech to robi w taki sposób, żeby dzieci tego nie widziały i żeby to było cywilizowane, nie? I ja sam byłem ciekaw i mówię, no i co ma zamiar z tym zrobić tak naprawdę, nie? I on tam musiał to trawić jakiś czas, ale w pewnym momencie sam przyszedł i powiedział, wiesz co, no to ja nie chcę mieć żadnej kochanki, ja nie chcę mieć takiego życia, to wszystko nie ma sensu.
Mhm. Mhm.
Usiedliśmy z żoną i porozmawialiśmy o rozwodzie. I rozwiedli się w 2 miesiące w totalnej zgodzie, bez <laughs> żadnej walki, bez niczego. I on po prostu potem zaczął randkować, uczyliśmy się tego wszystkiego, ale tak w ogóle miał dużo szczęścia, bo dosłownie po 2-3 miesiącach spotkał fajną, ciepłą kobietę i mi powiedział, wiesz co, ja wiem, że to randkowanie jest ważne i że ja powinienem się nauczyć tego wszystkiego, ale ja już spotkałem tak fajną kobietę, że ja w sumie chcę z nią budować życie, ja nie chcę już jest okej, nie? I powiedział mi, że gdybyśmy się nie spotkali, gdyby nie nasza wspólna praca, to on by mógł tkwić w tej relacji jeszcze wiele lat, bo w sumie sam nie miał odwagi postawić tych granic i przesuwać tej granicy w momencie, kiedy już nie ma komfortu i nie można sobie tak żyć obok siebie. Nie?
To brzmi jak bardzo skrajny przypadek, ale jednocześnie każdy z nas pewnie byłby w stanie się odnaleźć w jakimś, wiesz, mniej skrajnym przypadku, ale bardzo podobnym do tej samej całej sytuacji. Może nie mieszkamy obok siebie w dwóch osobnych domach, ale mieszkamy pod jednym dachem, ale tak samo wszystko inne jest tak samo jak u tego gościa, nie?
Znaczy tak, chociaż powiem Ci, że możesz nie doceniać tego, jak wiele małżeństw żyje w osobnych sypialniach, bo oni mieszkali w jednym domu, tylko po prostu nie współżyli ze sobą. Jak wiele ludzi żyje w takim cichej desperacji i cichym niezadowoleniu i w sumie nie ma odwagi usiąść i pogadać, co się dzieje w tej naszej relacji i bardzo często tam seks jest sporadyczny i ta bliskość jest sporadyczna i to jest niesamowite. Ale mówimy to a propos rozstania po to, żeby pokazać, że w sumie rozstanie jest takim czymś, co znowu odświeża nasze życie. Bardzo. I tak jak ja kiedyś się bałem tych rozstań, przerażało mnie to, stresowało, to dzisiaj naprawdę uwielbiam doprowadzać do rozstania. Nie chodzi mi związkowego, tylko w ogóle zachowywać się w taki sposób, żeby ktoś nie miał wątpliwości, co ja chcę, kim ja jestem i czy on chce brać w tym udział, czy nie. I im bardziej jest to wyraziste, tym mniej marnujemy czasu w naszym życiu na bycie w niewłaściwych biznesach, z niewłaściwymi partnerami biznesowymi, w niewłaściwych relacjach, zobowiązaniach, nie? Masz takie doświadczenia, że z wiekiem zaczynasz to wszystko coraz bardziej selekcjonować i wybierać, z kim chcesz pracować, z kim nie.
No właśnie miałem mówić, że te rozstania to nie tylko jest rozstanie z partnerką, ale ze wszystkimi ludźmi, sytuacjami, w których się znaleźliśmy. I powiem Ci, że faktycznie Steve Jobs bardzo dużo o tym mówił w kontekście wybierania biznesu, że w zasadzie jego domyślna odpowiedź przez lata była tak, później była nie. Że w zasadzie jeżeli to nie było totalna podjarka, że to muszą robić, to w zasadzie na wszystko była odpowiedź nie. I to ta druga strona musiała się postarać, żeby go przekonać do tego, żeby w to wszedł. I zacząłem myśleć o tym i zacząłem to też stosować u siebie, wiesz, życiowo, biznesowo. I zrozumiałem, że fakt, są projekty, są współprace, w które w ogóle nie powinienem był wchodzić, ale nagle, już poza tymi nowymi, które się nie wydarzały, to zobaczyłem, w ilu ja sytuacjach nieprzejrzystych tkwiłem, w jakimś takim zawieszeniu, niemówieniu szczerze, że coś mi tu nie pasuje, ustawieniu jakichś granic. I jak człowiek zaczyna sprzątać swoje życie, biznesowe także, nie? To okazuje się, że jest tak cholernie dużo roboty, tyle się rzeczy nawarstwiło, tyle rzeczy jest zamiecione pod dywan, tyle rzeczy jakoś funkcjonuje, ale już dawno nie powinno, że to jest... Dla mnie to było przerażające i odkrywanie tego było tym bardziej, jeszcze bardziej przerażające, bo widziałem, ile to jest pracy, bo zgodzić się na coś nowego to jest 5 minut. Wyjść z czegoś z twarzą i jeszcze bez szkód dla kogokolwiek, który tam jest zaangażowany, to są miesiące zastanawiania się, planowania, rozmów, czynności, które czasem po prostu tak utkwimy, że mamy wrażenie, że wiesz, to jest jak ten węzeł, który tylko da się przeciąć, bo rozsupłać nie ma szans.
To jest super, co powiedziałeś i w sumie można to łatwo przełożyć na nasze życie relacyjne. No bo tak samo jest w małżeństwie. Jeżeli myśmy oddali te przestrzenie poprzez bycie nieprzejrzystym, To potem to odwalczyć, to jest 5 razy więcej energii, bo wszyscy mają już przyzwyczajenia, no przecież zawsze tak było, no przecież wcześniej ci to nie przeszkadzało, bo przecież, ale czemu wydziwiasz, co to znowu za jakieś nowe porządki, nie? To kosztuje tyle energii to odwalczyć, że jak się popatrzy na to z tej perspektywy, to nabranie tej umiejętności i życie w taki sposób, że ty jak najszybciej doprowadzasz do odrzucenia, jak najszybciej doprowadzasz do konfrontacji tak lub nie, koniec końców powoduje taką przejrzystość i lekkość w twoim życiu, bo nie ma tych wszystkich nawarstwionych rzeczy, które cię obciążają. I potem tak samo w relacji na różnych etapach. Początkowo na randkowaniu to są w sumie takie subtelne rzeczy, pierdoły, lekkie, ale im jesteśmy dalej w relacji, tym bardziej dochodzimy do poważniejszych tematów. Jak my chcemy, żeby wyglądało nasze życie? Chcemy dzieci, ile dzieci, gdzie chcemy mieszkać, jak chcemy funkcjonować. Po prostu to jest dużo tych rzeczy, które często ludzie biorą tak, a jakoś reagują na nie, jak one się dzieją, zamiast szczerze sobie to przemyśleć. I ja popełniałem wiele razy ten błąd, że coś się działo, ja w sumie tego nie przeżyłem, nie przemyślałem. Ktoś mnie pytał, ja tak bezmyślnie coś powiedziałem. Potem moja partnerka już trzyma mnie za słowo. Ja się zmuszałem na wewnętrznym poziomie, początkowo długo nieświadomie. No przecież obiecałem, no to muszę to robić. I to robiłem. Nie miałem kontaktu z frustracją, jaka we mnie narasta, złością, którą chciałem w sumie odreagować na tej osobie, która mnie do tego zmusza, no bo przecież nie wiedziałem, że to ja sobie na to pozwalam. Aż w końcu doprowadzałem do jakiegoś wybuchu idiotycznie intensywnej sytuacji, żeby w końcu się tym zająć. Zamiast na tych wszystkich etapach po drodze, kiedy już odkryłem, i zamiast przyjść i powiedzieć, słuchaj, wiem, że się na to zgodziłem, wiem, żeśmy się tak umówili. Szczerze mówiąc, nie miałem za bardzo kontaktu ze sobą, jak to zrobiłem. W momencie, kiedy zaczynamy tak żyć, ja się czuję z tym coraz bardziej źle, coraz bardziej mi to nie odpowiada. Chciałbym, żeby to wróciło na stół i żebyśmy jeszcze raz sobie to wszystko obgadali, przemyśleli i zobaczyli, jak możemy to zrobić, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby nikt nie musiał rezygnować z siebie.
Mhm.
No w sumie tak się to powinno załatwić.
No, powiem Ci, że jeszcze w kontekście właśnie tego wszystkiego, o czym mówisz i tego nie. Ja się na przykład złapałem na tym, że zacząłem mówić nie, co oznaczało więcej czasu dla mnie i zamiast ten czas dobrze zagospodarować, to znowu zacząłem się wkradać tak, bo miałem za dużo czasu, nie? Albo dwa, na przykład co roku w firmie siadamy, zastanawiamy się nad kierunkiem i parę lat temu mówię, kurde, uświadomiłem sobie, że ja uwielbiam podróżować, A jakoś nie ma czasu na te podróże, nie? Kiedyś to na pół roku wyjeżdżałem do Miami, siedziałem sobie, a teraz ja już nie byłem nigdzie od 3 miesięcy, nie? I mówię, to mnie zaczęło boleć. I to wiesz, to jest trudny temat, bo trzeba cały kalendarz przeprogramować, trzeba znowu wracać do tego wszystkiego, ustalić to już na rok z góry, całe kalendarium wszystkiego, co robimy. I wiesz, ja też jakby nie winię mojego wspólnika, ale jeżeli ja później nie idę z tym, że ja chcę dużo podróżować i robi się okienko, gdzie ja nie wyjeżdżam nigdzie, a może byśmy coś tutaj zrobili, a może jakiś nowy projekt. A ja mówię, kurde, przecież ja mówiłem, że ja to robię dla podróżowania, żeby jeszcze więcej wyjeżdżać i teraz ja muszę trochę, znaczy muszę, chcę być z tym konsekwentnym i albo to realizuję, albo wracamy do projektów, nie? I człowiek tak nie umie się zagospodarować w tym wszystkim, bo najpierw coś planuje, później coś wdraża, później nie do końca sam ze sobą jest szczery i się wkradają te przyzwyczajenia. No to jest niesamowite.
No jest niesamowite, ale też trochę siebie poznajemy, bo zobacz, my planując to mamy taki intelektualny koncept. Uwielbiam podróżować, nie?
Tak.
To no dobra, to zaplanuję sobie cały ten rok.
No.
Ale potem doświadczasz naprawdę tego, co sobie wyobrażałeś.
Wiesz, jaki miałem problem z tymi podróżami? Że ja uwielbiałem ich spontaniczność. Ja, wiesz, jak w pierwszym roku zaplanowałem, pół roku podróżuję tak jak kiedyś, ale było to zaplanowane w jakimś harmonogramie, to ja czułem takie ciśnienie, ja mówię, kurde, to nie ma spontaniczności.
A, zabrało ci to.
Tak, i zabrało to frajdę, więc koncept był słuszny, ale był źle wdrożony. I to też pokazuje mi, że praca, zresztą tak ze związkami. Jeżeli ja idę na pierwszą randkę w życiu, pierwszą partnerkę poznaję i z nią wchodzę w relację, a nie wiem nic, no to to jest wszystko robione na czuja. I ja miałem tutaj szansę, rok mija, wiem, co już mi nie pasowało, to kolejny rok zupełnie inaczej zaplanowałem, bo mówię, ja wiem, że jak będę musiał w tym okresie, to ja się będę stresował, ale widziałem, że na przykład w wakacje nie warto, nie mamy od czerwca do września, niewiele się działo, to ja mówię, ja się nie zobowiązuję do tego, że ja będę podróżował w tym czasie, ale ja się zobowiązuję, że nic nie będę robił w firmie. I zamiast się obligować do tego, że ja będę gdzieś za granicą i że trzeba jakiś projekt robić, ja mówię, ja wtedy nie pracuję i koniec. <laughs> Nie interesuje mnie, co się będzie tutaj działo, nie? Znaczy wiadomo, firma funkcjonuje, firma działa, ale ja mam konkretną zasadę, nie taką, że ja muszę gdzieś podróżować, tylko że ja po prostu wtedy nie pracuję.
No i jak się to przełoży na relacje, to my też początkowo w małżeństwie możemy mieć taki pomysł, ja jestem taki, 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 muszę robić to, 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 będę dojrzałym, odpowiedzialnym partnerem i ojcem, jak będę robił te wszystkie rzeczy.
No.
Kobiety też często to mają. Idą do pracy, potem gotują, sprzątają, dzieci, chcą być super mamą 2000 i to jest po prostu nie połączone z ich prawdziwymi potrzebami, ciałem i tak dalej. No i musi dojść do przegrzania, przemęczenia, dramatu Żeby w ogóle się temu przyjrzeć i zobaczyć, czy to jest wykonalne, czy ja naprawdę taka jestem, czy ja naprawdę tego potrzebuję. No i to update'ujemy, nie? I to update'ujemy. Tylko moim zdaniem to jest tak, że też mężczyzna powinien dbać o to w relacji, żeby nie dopuszczać do tych przejrzystości. Bo kobiety są emocjonalne i bardzo często, wiesz, u nich się pojawiają jedne emocje, drugie, trzecie. I jak mężczyzna by za tym wszystkim podążał, to byśmy się kręcili w kółko.
Mhm.
A mężczyzna powinien być tym stabilnym filarem, który mówi, okej, ale co jest dla nas ważne w życiu? Co my robimy? Na co my się decydujemy? Gdzie my idziemy? Gdzie chcemy być za 5 lat, za 10? Jeżeli tam chcemy być, to nie możemy robić tego, tego, tego i tego. Więc musimy o tym pogadać, z tego zrezygnować i to mężczyzna wprowadza ten porządek w tym wszystkim, nie? I po części to jest też to prowadzenie, a z drugiej strony, jeżeli długo coś się nie wydarza tak, jak on chce, tak jak jest to dla niego właściwe i zdrowe, to poprzez stawianie granic, poprzez nawet doprowadzanie do rozstawania się na różnych etapach, to jest w sumie egzekwowanie tego wszystkiego. No bo nie ma innego sposobu na egzekwowanie tego życia, którym chcemy żyć, bez ryzykowania odrzucenia, bez stawiania granic, bez doprowadzenia po prostu do rozpadu relacji. Ładne kółko żeśmy zatoczyli, nie?
Dokładnie.
<laughs> Kochani, napiszcie, co o tym myślicie, jak wam się tego słuchało, czy macie odwagę w swoim życiu <laughs> wprowadzić to, przyjrzeć się temu, co w sumie już jest nieaktualne w waszym życiu, co już wam nie odpowiada, co chcielibyście zmienić, czy to, co żeśmy dzisiaj powiedzieli, jest dla was pomocne, czy was może trochę zainspirowało do tego, żeby wyjść z tej nieprzejrzystości i doprowadzić, zaryzykować utratę czegoś, zaryzykować odrzucenie. Bardzo jestem ciekaw i czekam na komentarze. Do zobaczenia.